Witam, dzisiaj sobie zagramy w tryb kariery, a właściwie tylko obejrzymy. Tu już wcześniej włączyłem ją. Dobra, otwieramy, tak. Właściwie nic nie grałem, tylko po prostu zapisałem sobie Manuel Pellegrini, wybrałem. No i dobra, oprowadzę Was. Tutaj mamy dalej, czyli tutaj sobie zmieniamy datę. Jest dosyć rozbudowany tryb, muszę powiedzieć, co mi się podoba. Chyba raczej będę grał w karierę niż w Ultimate Team, ponieważ coś ostatnio Ultimate Team nie za bardzo mi się podoba. Coś mnie po prostu jakoś tak nie za bardzo chce mi się grać te mecze, a tutaj mam więcej takiej zabawy. No ale dobra, mówimy o tej karierze. Sieć transferów, czyli tutaj wybieramy sobie scoutów. Co tu mamy? I tu mamy ten i on po prostu będzie szukał mi, na przykład wybiorę sobie taki region i on mi tu będzie po prostu Niemcy, Holandia, o fajnie, Belgia, Francja i tu po prostu będzie mi szukał tych piłkarzy. Właściwie no, tylko tak się da. Inaczej nie mam mowy. Mamy tutaj terminarz wieści, Fernandinho zdobyty tabelę. Wchodzimy w zespół. No to tutaj zarządzanie składem, a tu? O, zmieniamy sobie taktykę. Fajnie, bardzo fajnie. Skład klubu, raport, tu mamy pozycja, formację, szybka taktyka, własna taktyka. Tutaj kadra narodowa, powołania do reprezentacji, czyli jednak można być selekcjonerem. Numery na koszulkach, edytuj zawodnika, lista kontuzji. Ok, idziemy w transfery. Nie określono wytycznych, czyli tutaj wytyczne i oni nam wędrują do klubu, którego... Aha, to jest skomplikowane i on będzie mi szukał na tę pozycję, na którą chce. No i szukaj zawodników, ok. Dajmy idź szukaj, idź do szukaj, szukaj. I szukamy. I to jest pierwsza różnica, jaką zauważamy. Nie ma ich ratingów, jest tylko wiek i imię, no i ich twarz, jak mają. Czyli tak naprawdę nie wiemy, kogo kupujemy. Jeżeli ktoś pierwszy raz w to gra, no to pojęcia nie ma, jak w ogóle za coś zabrać. Nawet w sumie znając zawodników nie wiemy, jaki oni mogą mieć rating. Co mi się w sumie nawet podoba na początku, potem no to Bóg wie, co będzie. No. Gorzej, jeżeli się gra takim słabym klubem, to jak na przykład ma Manchester City, no to widzicie, jaki ma budżet. 90 milionów euro, no to w ogóle nie ma o czym gadać. A sprawdzimy sobie status transferowy bez wolni zawodnicy. Szukamy. I trzeba. Widzę, że to są po prostu tacy piłkarze, których dziwni są. Anders Strun, to nie będą to jacyś.
No, tylko że właśnie to jest... Aha, teraz według alfabetu, czyli tak naprawdę jakiś, nie wiem, Leo Messi to może być nie na początku, tylko później, no, czy wcześniej już by był. No, tu gdzieś by był Leo Messi. Także no, trzeba było przeszukać. O, Pintili, Michał Pintili. Kojarzę, niezły zawodnik. No, jaki tu jest. No, podoba mi się. Czyli pierwsza nie ma ratingów, zmiana finanse, tutaj sobie zarządzamy, to jest dobra. Szukaj zawodników, to byłem tutaj, tak. Tu wytyczne, czyli tutaj nam szukają, tutaj to już wiem. Czyli no fajne to jest, bo bardziej tak będzie na rzeczywistych po prostu, no, rzeczywistych, na rzeczywistym świecie po prostu bazowała ta gra. Na rzeczywistych realiach, o to mi chodziło. Nie będzie tak, że przecież kto normalnie wie, jaki ma rating zawodnik, nie ma czegoś takiego, a tutaj właśnie będą skauci i będziemy sobie wyszukiwać, będą nam przysyłali dane, jak to gra. Tak naprawdę, no fajnie to jest, ale dobra. Szukaj zawodników. Mamy wytyczne dla skautów, lista życzeń, historia negocjacji, to tak, biuro, co tu mamy w biurze? Dyrektor, ważne informacje na rynku transferowym. Dobra, nikogo to nie interesuje, cel w lidze to wiadomo. Scout, no i tutaj skauta zatrudnić, to już wiemy, rozmowy z zawodnikami. Dobra, tu już wszystko wiemy. Ustawienia to nie, oferty pracy, zrezygnuj z pracy selekcjonera, oferty objęcia reprezentacji. No to jest fundusze. Czym tutaj zgłaszamy ten. Moja kariera. Cele to wiemy, sezon. I tutaj kalendarz. Jaki mam kalendarz? Mamy Real Madryt na rozkładzie. U siebie to jest towarzyski. Z kim gramy towarzyski? Mamy Bilbao, mamy Sevillę i potem Liga. Na początek z Newcastle. Okej. Na razie mnie to nie interesuje. Statystyki zespołu. I tutaj będziemy na przykład sobie wyślemy skauta do, załóżmy, Arsenalu i on będzie nam obserwował zawodników. Czy tam konkretnego. No. Ale to akurat, no tu mamy ich statystyki, a skauci nam będą też przysyłać, jeżeli tam wyślemy tabelę, terminarz. No to wiemy, statystyki zawodnika, inne ligi, no i tu mamy to, to było. W zasadzie się tu Anglię zmieniamy, o tak, Arabia Saudyjska, super. No w zasadzie nie zmieniło się jakoś bardzo, inaczej. Zmieniło się bardzo, lecz jakby wiele rzeczy po prostu pozostało podobnych. Na pewno ten bezratingowy jest interesujący. Oczywiście, żeby nie było, że ratingu w ogóle nie ma, bo tutaj mamy. Tylko po prostu jak szukamy zawodnika, to nie mamy i nie wiemy, kto ma, to tak naprawdę ile ma. No, tutaj mamy po prostu fajny skład.
Fajny. Demichelis opadł w ratingu. Aguero też chyba, coś mi się wydaje. Lescott, Miller to nie, Nasri, Fernandinho. No. W zasadzie to by było tyle nowości w Ultimate. Przepraszam, tyle nowości w trybie kariery. Więc co? Więc dziękuję za uwagę. Proszę, subskrybujcie mnie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. A więc dzięki, na razie.